Witamy serdecznie na plantacji kalafiora. Jesteśmy na początku kampanii jesiennej. Ze mną Przemek, właściciel plantacji. Spotkaliśmy się, aby opowiedzieć, jakie zabiegi na tej plantacji były wykonywane, obejrzeć efekty tych zabiegów i podsumować to, co w tym sezonie się wydarzyło.
Witam serdecznie. Tutaj na początku sezonu był zastosowany po 3 tygodniach Mospilan. Wraz z Mospilanem również był zastosowany biostymulator Kaishi. Akurat tutaj, jeśli chodzi o ten biostymulator, był rozdzielony na mniejsze dawki, a po prostu częściej, około 10-14 dni. Podobnie jak po 3 tygodniach, po 5 tygodniach była zastosowana dawka Mospilanu na zabezpieczenie plantacji przed wszycą, śmietką, która spełniła bardzo dobrze swoje zadanie.
Jeżeli chodzi o zaproponowaną technologię ochrony i biostymulacji, to wychodziliśmy z założenia, że startujemy z dosyć trudnym sezonem, prawda? Bo mieliśmy wysokie temperatury w momencie, kiedy rośliny były wysadzane.
Dokładnie tak.
Stąd zaplanowaliśmy tutaj dodatek Kaishi. Ja rekomendowałam Przemkowi, aby to była dawka 2 litry na hektar. Natomiast Przemku, powiedz, skąd ten pomysł, aby jednak to rozdzielić i zrobić to w tych trzech terminach?
Ze względu na tę pogodę, na tą sytuację, wydawało mi się, że po prostu lepiej zastosować mniejszą dawkę, a częściej, tak żeby ta roślina mogła w pełni po prostu wykorzystać ten biostymulator.
I to się rzeczywiście sprawdziło, dlatego że Kaishi to są aminokwasy roślinne. Produkt ma za zadanie dostarczyć roślinie energii po to, żeby ona zaczęła szybciej rosnąć, regenerować się, po to, żeby rozpoczął się transport składników odżywczych. Więc takie podzielenie dawki spełniło swoją funkcję, bo cały czas przez ten okres, kiedy aminokwasy były podawane, ona po prostu była stymulowana do rozwoju. Jeżeli chodzi o Mospilan, to z racji tego, że mieliśmy, po pierwsze, dlaczego Mospilan? Dlatego, że właśnie te wysokie temperatury. Oczywiście to nie jest tak, że zabieg był wykonywany jak tutaj na plantacji było 30 stopni, bo czegoś takiego nie robimy, tylko wieczorem, wtedy, kiedy ta temperatura spadnie. Natomiast jesteśmy na plantacji roślin kapustnych, które są bardzo wrażliwe na różne różnice temperatur, na środki chemiczne. Tutaj bardzo łatwo o fitotoksyczność. Stąd ten Mospilan. Dawka 0,2 kg na hektar, prawda?
Dokładnie tak.
W którym momencie, powiedz, czy to już było, kiedy pojawiały się szkodniki, czy raczej ten zabieg był wykonywany wcześniej?
Tutaj już można powiedzieć zapobiegawczo zaczęliśmy, czyli zaraz po przyjęciu się roślin, czyli około 3-4 tygodni od wysadzenia. No i później również zapobiegawczo był zastosowany po około 2 tygodniach i nie zauważyliśmy tutaj żadnych mszyc, ani w sumie śmietki, która by mogła spowolnić wzrost roślin i rozwój.
To ja tylko jeszcze dodam, że no tutaj problemem, jakby skupialiśmy się na problemie mszyc i śmietki, stąd też te terminy, ale ponieważ no, mieliśmy bardzo wysokie temperatury w ciągu lata, w związku z czym wiedzieliśmy, że konieczne też będzie chronienie plantacji przed wciornastkiem, który bardzo lubi pojawiać się właśnie wtedy, kiedy robi się ciepło. A ponieważ tutaj była taka strategia zastosowana, żeby jednak cały czas ta substancja chemiczna krążyła sobie w tej roślinie, to wtedy, kiedy wciornastek się pojawiał, Przemek twierdzi, że nie było dużej presji.
Nie widziałem.
Ja bym powiedziała, że mógł tutaj zadziałać taki efekt, że wciornastek się pojawił, nastąpiło żerowanie, ale on od razu pobierał substancję aktywną, w związku z czym nie pozwoliliśmy do rozwoju populacji. Bardzo dziękujemy za możliwość tutaj zastosowania tej naszej technologii. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony z tej naszej współpracy i z tego, co udało się tutaj zrobić.
Tak, oczywiście jestem bardzo zadowolony. Plantacja została bardzo dobrze zabezpieczona oraz jak widać, no, dobrze sobie poradziła i myślę, że będą bardzo ładne kalafiory.
Dla nas jest to też bardzo fajna i dobra informacja, ponieważ już wiemy, że podobną technologię będziemy testowali w kolejnych sezonach, tak żeby dać Wam już konkretne rekomendacje co do stosowania naszych produktów. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.